Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was ze słuchawkami Manta Skeleton 2, czyli szkielet. Oświetlenie nocne, wbudowana karta pamięci 32 GB, Bluetooth 5.3. Czas pracy do 6 godzin, wodoodporność IP68, waterproof, lekki materiał. Tutaj macie dane, co i jak. Przejdźmy do otwarcia pudełka. Ja już je od pewnego czasu używam. Są bardzo dobre. To jest taka osłona na nie. Ja je za każdym razem wkładam do tej osłony. Tak wyglądają te słuchawki kostne. Zaraz je wyciągniemy. Odłożymy na bok. I co mamy? W wyposażeniu jest... Ładowarki nie ma. Ja tu ładowarkę swoją dałem z innego telefonu. Kabel magnetyczny na 4 piny plus magnesy USB A. Tu są w słuchawkach piny.
I przykładacie tak i następuje do ładowarki i jest ładowanie. Jeszcze na wyposażeniu tych słuchawek, oprócz kabelka, jest pięknie zapakowane w pudełku. Jeżeli byście chcieli pływać, pudełeczko, zatyczki. Plus taka zapinka do tych słuchawek, gdzieś je podwiesić, czy złożyć razem z tym Także takie pudełeczko plus ten, bo ładowarka, tak jak mówię, jest z innego telefonu, kabelek, instrukcja obsługi, w której wszystko jest napisane, bardzo, bardzo jest czytelna, bardzo prosta i karta gwarancyjna. Zaraz to przestawimy. Przejdziemy do omówienia tych słuchawek. Sobie tak. O, żeby było więcej miejsca. Może tu przestawimy. O. Słuchawki są bardzo dobrze wykonane. Przetestowane są. Są wodoodporne i na pot, i na działanie atmosferyczne. Tu jest jeden głośnik, tu jest drugi głośnik. Tu są znaki towarowe. Tu jest ładowanie. Tu jest cały włącznik, wyłącznik, przełącznik pomiędzy poszczególnymi trybami.
Teraz jest w stanie czuwania, czyli kolor zmienia się czerwony na niebieski. I poszczególne tryby. Tu macie włącznik, wyłącznik, tu jest zmiana plus, minus. Bardzo dobrze jest opisane wszystko w instrukcji obsługi. I teraz wykonując przycisk, nie wiem, czy słychać muzykę. Zaraz z poprzedniego filmu wykorzystam przyrządy. Może pogłosimy. Teraz są założone te mikrofony krawatowe połączone i włączę muzykę teraz.
Na razie się włącza oświetlenie. Specjalnie wyłączyłem lampę od smartfona. To jest stałe oświetlenie. Nie wiem, czy będzie lepiej trochę słyszeć. To jest stałe oświetlenie. Wyłączenie muzyki. Włączenie. Teraz jest wyłączenie w ogóle wszystkiego. Teraz macie z powrotem muzykę. Dioda mruga, że jest aktywna. Teraz macie mrugające. Świetna sprawa. Teraz jest mrugające diody.
Bardzo są dobrze wykonane. Ten pałąk, ten szkielet jest wykonany chyba z tytanu albo z jakiegoś dobrej jakości po prostu metalu. Same słuchawki, tu gdzie jest bateria, przetwornik Bluetooth, słuchawki i tutaj na uszy. Jest naprawdę wszystko super wykonane. Dobre materiały, dobra jakość. I tu w zależności od przełączenia trybów można wyłączyć muzykę, można włączyć muzykę ze światłem lub teraz całkiem wyłączyć. Myślę, że mikrofony posłużyły i lepsza jakość jest dźwięku. Ja osobiście polecam te słuchawki kostne. One były swego czasu w promocji na Allegro. Jeżeli dobrze pamiętam, to były po 109 zł czy coś takiego. 109 chyba. Także osobiście naprawdę rewelacja. Myślę, że te mikrofony przydały się i pomogły w nagraniu. Teraz je odepnę, odłączę, bo to nie tylko zakup. Zakup był wcześniejszy. O, skrzypi. Zakup był wcześniejszy tych właśnie małych brzdąców. Nie wiem na ile się po prostu na ile przydały z jakością. Teraz je po prostu wyłączam.
Jedynie co, to te włączniki powinny być albo z boku, albo z przodu. I tak jak mówiłem, przekaźnik Bluetooth powinien być po prostu mieć własną baterię, żeby nie pobierać prądu ze smartfonu. Także to by było na tyle. Polecam te słuchawki kostne. Skeleton, szkielet. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.